Wczorajszy dzień był dziwny. Czy to mi się śniło? Zaraz, zaraz. Co to jest? To chyba były ciastka z wróżbą. Przyszłość twoja usłana różami, ale strzeż się róż, bo mają kolce. Pff. Co to są za bzdety? Dobra, wrzucę to do słoika z niespełnionymi wróżbami. Gdybym miał wierzyć w każdą wróżbę, byłbym już miliarderem. Mm, no dobra, czas wstać. <gasps> Skórka od banana? Ale fart, że na to nie wszedłem. Pokażę wam dzisiaj, jak wygląda mój dzień. Najpierw outfit. Dzisiaj zajęcia z korepetytorem z angielskiego online i mały teścik. Niestety nie przygotowałem się za bardzo i chyba obleję. Ale, ale, znalazłem w internecie dobrą metodę na testy. W każdym zdaniu mogę odrzucić dwie błędne odpowiedzi, ale to test, więc zaznaczę jak leci i może mi dobrze pójdzie. O kurczę, nie wierzę, ale fart! No dobra, w nagrodę pójdę sobie na lody. Chodźcie ze mną. Nie no, muszę gdzie będę w dwóch wafelkach ma... Nie uwierzycie, zamówiłem sobie jedną porcję lodów, a dostałem dwie. Jakieś dziecko zrezygnowało przede mną i mogłem wziąć jedną za darmo. Fart! Nie mogę to uwierzyć. Skoro tak mi dobrze idzie, to może spróbuję zagrać w lotka. Hm? Jakieś zdrapki czy coś? Oj, coś czuję, że będę bogaty.
Five minutes later.
Nie mogę zagrać w lotka ze względu na to, że nie jestem pełnoletni. No, nie zawsze ten fart działa.
Ach, kurczę, jednak nie mam farta. Zapomniałem zawiązać butów. A co to? Zabawka! No to może jednak mam tego farta. No ale czas już lecieć do domu. Zajdę po drodze jeszcze do sklepu, bo mama poprosiła mnie o małe zakupy. Chodźcie.
Five minutes later.
Kurczę, coś jest nie tak. Czekajcie, za zakupy zapłaciłem dwanaście złotych, a mam więcej niż jak tu wchodziłem. Pani ekspedientka pomyliła się na moją korzyść. Ale i tak mam dzisiaj dobry dzień, co nie? Czekajcie i dodać resztę. Jak widzicie, chińskie wróżby się sprawdzają, ale fart nie może trwać wiecznie. Ja swój fart wyczerpałem, a wy? Dajcie znać w społecznościach, czy ostatnio mieliście farta, a także opowiedzcie swoją najbardziej fartowną historię. Pamiętajcie o subiku, łapce w górę i dzwoneczku. Ściskam i widzimy się już niedługo.